Ja mam przy sobie tutaj w teczce wniosek, wniosek o zdjęcie immunitetu Zbigniewa Ziobro.
Proszę przynieść. Proszę przynieść. No, proszę przynieść.
Mam na biurku opinię medyczną na temat, dam panu, powinien pan iść sam go odebrać.
Ale proszę przynieść ten wniosek. Nie no, proszę teraz przynieść. Ja mam, no, ja
Mam na biurku, ale niech pan mi da się
Panie pośle,
tecz, do pana
wypowiedzieć i zamilknie,
panie pośle,
teczki, no chłopie,
dobrze?
proszę
Bo nie jest pan
no się zastanów.
pana.
w Republice, tylko jest pan po prostu w
Proszę pana,
Ale właśnie i
wolnych mediach. Niech pan
panie pośle.
właśnie dlatego mam wolny głos, widzi pan.
się uspokoi.
I dlatego każdy
Dobrze.
Mogę z panem tak dyskutować.
z panów może się wypowiedzieć, ale proszę, żeby ten głos wybrzmiał.
Czy ja mogę chociaż jedno zdanie w komplecie?
Proszę, panie pośle, ale powoli do puenty.
Więc jeszcze raz, powoli do puenty. Chociaż jedno zdanie, żebym mógł w całości powiedzieć przy, przy tym osobniku. Sprawa wygląda tak.
Panie redaktorze, niech pan zareaguje.
Mamy opinię,
Panie pośle, proszę, tak, ja...
Obraża pan pana posła Suchonia.
mamy
Pan
Ale co? Panie
opinię,
Zembaczyński obraża posła Suchonia.
pośle. No nie.
mamy opinię o stanie zdrowia Zbigniewa Ziobro.
Pan Suchoń nie jest żadnym osobnikiem.
I mogę powiedzieć tak. Jest on osobą w, o wystarczającej kondycji, zdrową onkologicznie, do tego, żeby uczestniczyć w wszystkich czynnościach prokuratorskich i sądowych. Następnie żadna osoba, która w Polsce była chora, i mówię to w trosce o wszystkie osoby, które były onkologicznie chore w Polsce, bo Zbigniew Ziobro był chory i został wyleczony w, w Brukseli, za granicą, no bo przecież w Polsce po co się leczyć, w Polsce, w Polsce mieszkać, prawda, jak można w Brukseli, jak Ziobro. Jest dzisiaj zdolną do tego, żeby poddać się wszystkim czynnościom i każdy w Polsce, kto jest pod opieką penitencjarną, ma zapewnioną opiekę zdrowotną i leczenie. Ziobro jest osobą zdrową do tego, żeby uczestniczyć w czynnościach prokuratorskich i sądowych i trwa akcja dezinformacji, ponieważ tacy ludzie jak pan tu w studio nie czytali tych dokumentów, nie czytali opinii. Ja ją czytałem, ja ją mam na biurku. Tutaj w mojej teczce mam również wniosek o zdjęcie immunitetu, który również się odnosi do tej kwestii
Przynieś pan ten wniosek.
Tu stawiamy kropkę.
i mówi wprost. Dam panu po programie, jeśli pan przeczyta, to będzie tylko
Przynieś pan ten wniosek. Panie
Panie pośle, stawiamy kropkę.
panu korzyść.
redaktorze, mogę?